Cześć, witajcie z tej strony JustElem3nt, czyli Osiek.
Biauke i dzisiaj witamy was w pierwszym Q&A na naszym kanale. Zadaliście masę pytań. 27.
Jak na początek nie jest źle, ale liczymy na więcej pytań pod tym filmikiem.
Oczywiście do kolejnego odcinka możecie zadawać pytania pod tym filmem, a do jeszcze kolejnego pod następnym.
Jeśli chcecie zadać pytanie do mnie, to w tym kwadratowym nawiasie dajecie O i zaczynacie zdanie. Jeśli chcecie do Białka, to kwadratowy nawias i B, a jeśli chcecie do nas zadać pytanie, to JF w kwadratowym nawiasie i piszecie pytanko. To wszystko. Więc jedziemy, chciałem powiedzieć z wiedzą, jedziemy z Q&A. Pierwsze pytanko.
Krzyżyk blondyneczka krzyżyk pyta. Osiek, masz dziewczynę? XD.
Nie. Nie.
Krzyżyk blondyneczka krzyżyk pyta się ponownie. JustElem3nt, od ilu lat się przyjaźnicie?
No więc można powiedzieć, że znamy się tak z imienia, nazwiska, z twarzy od 10 lat, bo 10 lat temu wszedłem do zerówki, do naszej szkoły i wtedy poznałem tego tutaj. No a tak bardziej się zadajemy ze sobą gdzieś tak będzie ze 2 lata, półtorej roku, no tak.
Półtorej roku.
No to mniej więcej tyle, ile JustElem3nt ma, trochę dłużej.
Właśnie. No właśnie.
Ewcia Kwiatonator spyta. JustElem3nt, jak naprawdę się nazywacie?
Michał Ośko.
Patryk Biały.
Żadna tajemnica.
Krzyżyk blondyneczka krzyżyk ponownie zadaje pytanie. Biauke, czemu nie nosisz już okularów?
Okularów nie miałem tylko w jednym filmie i to nie znaczy, że ich nie noszę, po prostu graliśmy wtedy w piłkę i nie chciałem, żeby im się rozpierdoliły.
Ewcia Kwiatonator spyta. JustElem3nt, skąd się wzięła nazwa JustElem3nt?
Tego pytania to ja się bałem od samego początku, bo taka jest prawda, że żaden z nas tego nie wie.
Gdy zobaczyłem, że Biauke coś nadziała w internecie, nagrywa jakieś Minecrafty czy coś, podszedłem do niego na przystanku i się go spytałem, czy nie chciałby może zacząć nagrywać ze mną na YouTube'a, bo oboje coś robiliśmy wcześniej, ale to było naprawdę niezbyt dobre. Ale pomyśleliśmy, że połączymy razem siły i to będzie dobre. Powiedziałem mu, że ty dawaj stworzymy kanał, a on mówi...
No ja już mam taki pusty kanał, bo akurat mi był potrzebny kanał do testów, wtedy sobie zrobiłem taki kanał testowy.
I mówi, że nazwał go JustElem3nt. A potem, gdy tworzyliśmy na niego filmy, ja już tak po miesiącu, czy tak po kilku tygodniach, skapnęliśmy się, że on w imieniu i nazwisko dał Michał Ekler.
<laughs>
A teraz Biauke wyjaśni, dlaczego Ekler.
Bo miałem ochotę na eklerki.
I tak, a Michał to czemu?
Bo tak jakoś kurwa.
I imię i nazwisko na Google Plus naszego Just Elementu nie jest prawdziwe. Po prostu nie wiedział, że będzie tego kanału taka przyszłość. I tyle.
No i eklerki.
Kiedy mu zaproponowałem, żeby przyszedł do mnie, żebyśmy coś nagrali, to powiedział, że spoko i wsadziliśmy pierwszy film na nasz kanał Pojebden dla negatywa, którego jeszcze nie zrobił i w ogóle.
Bartłomiej Dymowski pyta. Osiek, kiedy bezużyteczna?
Wiedza bezużyteczna pojawi się wtedy, kiedy będzie wolne. A kiedy jest wolne? Teraz, bo już są święta, więc na dniach może coś nagramy, a oczywiście, że to jest długi proces, więc nagrywanie jeden dzień lub dwa. Poprzednia wiedza nam zajęła nagrywanie prawie kilka tygodni, bo robiliśmy sobie takie dłuższe przerwy, żeby to zregenerować siły na takie nagrywanie. Więc wiedza się pojawia co jakiś miesiąc zauważyliśmy, lub co półtorej miesiąca, bo to jest dość ciężki proces nagrywania tego. Więc się to pojawia Tak mniej więcej właśnie. Ale teraz jest wolny czas, możemy coś nagrać, jak się skupimy 2-3 dni, bo nagrywanie, montaż, wrzucenie, zrobienie miniatury, wstawienie i już wtedy po 4 dniach procesu tego jest na YouTube.
Krzyżyk blondyneczka krzyżyk pyta. OB. Czemu pizza jest okrągła, kawałki trójkątne, a opakowanie kwadratowe?
Bóg tak chciał.
Julia Słupecka pyta. Z którego jesteście rocznika?
9-8.
9-9. Krowokwiat nadaje. Czy inni ludzie z waszej szkoły wiedzą, że nagrywacie? Jaka była ich reakcja?
Jak chodziłem do gimnazjum, do którego on jeszcze teraz chodzi, to ludzie, którzy dowiedzieli się, że nagrywamy, mieli różną reakcję. Niektórzy mówili mi: ej Osiek, po co nagrywasz? Po co? To jest bez sensu. A potem, gdy trochę przyszło subów, to ej, no coś tamtego, ale to dzięki mnie macie tyle subów. A potem, no kiedy nagracie, kiedy nagracie, ale niektórzy to negatywnie przyjęli, niektórzy się śmiali, niektórzy to przyjęli serio i powiedzieli, że fajne pasje.
Moim znajomym to się w sumie chyba od początku podobało. Nawet księdzu się spodobało.
A w mojej nowej szkole niektórzy już oglądali JustElem3nt, zanim doszedłem do nowej szkoły, czyli do technikum. I tym osobom się nawet bardzo podobało, a ci, co się dowiedzieli,
No oczywiście zwłaszcza Biauke im się podobało.
a ci, którzy się potem dowiedzieli z mojej klasy, powiedzieli, że fajna sprawa i im się podobało. I to mi się bardzo podobało, bo mam fajną klasę dzięki temu. I miło mi się robi, jak się pytają, kiedy następny odcinek, bo to jest takie, że chcą oglądać, wtedy dają mi znak.
A mnie to właśnie denerwuje, jak się ktoś z mojej klasy pyta, kiedy następny odcinek, bo to mnie denerwuje, no bo
Znaczy, to zależy jak ktoś to mówi, bo jak ktoś mówi, ej, kiedy następny odcinek, youtuberzy, to wtedy wiemy, że to mówi tak, żeby się pośmiać z nas, a jak ktoś mówi, ej stary, no kiedy kolejny odcinek, bo fajnie to się ogląda, to wtedy wiem, że to mówi, bo chce to obejrzeć, a nie tak, żeby się pośmiać z nas.
był taki gimbus u nas w szkole, no to jak się mnie spytał, tak chciał się ze mnie pośmiać, to on chodzi do pierwszej gimnazjum, no to wyjebałem mu gonga na jabłko, no i uspokoił się.
Surprise, motherfucker.
JustElem3nt. Czy będą jakieś nowe serie na kanale?
Coś się pojawia od czasu do czasu. Rzuty wolne są cały czas, co roku wstawiamy nowe. 2013, 2014 rzuty wolne były. Teraz będzie 2015 następne rzuty wolne. Kiedyś. Seria wiedzy bezużytecznej cały czas jest wznawiana. Q&A się zaczęło. Od czasu czasu pomiędzy tymi filmikami pojawia się, nie wiem, Halloween special, które mówię
Który był swoją drogą moim zdaniem słaby.
Śmigus Dyngus, czy jakiś inny vlog.
No albo właśnie teraz te 10 faktów o sobie.
Coś się pojawia.
Nintego pyta. Osiek, jak podobał tobie się obóz w Serpelicach? Pozdrawiam.
Było zarąbiście. Fajni ludzie, wszystko fajnie. Tak. Ja tam pojadę za rok, bo mi się bardzo podobało.
MacCray 12, gdzie mieszkacie XD?
W okolicach Garwolina, na południe od Warszawy 60 km.
Kacper Sienko. Biauke, opowiesz dowcip o Jasiu?
Przygotowałem sobie aplikację dowcipy XXL i będziemy teraz losować jakiś dowcip o Jasiu. Mam nadzieję, że kurde to działa, bo dotyk mi się pieprzy ostatnio.
Dobra, wylosowałem. Idzie Jaś i Małgosia przez las. I Jaś się pyta Małgosi. Co masz pod sukieneczką? Rajtuski. A pod rajtuskami? Majteczki. A pod majteczkami? Nie powiem. Idą dalej i nagle Małgosia pyta się Jasia. Co masz pod spodenkami? Kalesonki. A pod kalesonkami? Majteczki. A pod majteczkami? Nie powiem. Gdy wracają do domu, Jaś pyta się dziadka. Co dziewczynki mają pod majteczkami? Gniazdko. Małgosia pyta się babci. Co chłopcy mają pod majteczkami? Ptaszka. Dziadkowie Jasia i Małgosi wchodzą do ich pokoju i się z wielkim zdenerwowaniem pytają. Dzieci, co wy robicie? Wkładamy ptaszka do gniazdka. Jej!
Yeah!
Biauke, zatańczyłbyś coś? Osiek, wolałbyś być sławny czy bogaty?
Sławny, bo potem bym sławę wykorzystał na to drugie, czyli przełożyłbym na bogactwo. Wykorzystałbym to jakoś.
Jeśli miałbyś zrobić sobie tatuaż, to gdzie?
Chyba bym sobie...
Tarzana na penisie. <laughs>
Jak już to bym chyba sobie tutaj zrobił taki stop i play, muzyka, wiesz. Taki znak playa, play.
Ha! Gej!
No tylko stop i play bym sobie tu zrobił, taką pauzę i taki play. Przycisk. Fajne to jest.
JustElem3nt, szkoła czy YouTube?
Mój kolega twierdzi, że za bardzo przykładamy się...
Szkoła oczywiście.
<laughs> Mój kolega uważa, że bardzo niepotrzebnie przykładam się bardziej do nagrywania i martwienia się o mój kanał i w ogóle o YouTube, niż o szkołę i mówi, że nie wyjdę na tym dobrze.
YouTube nie wykarmię rodziny. Chociaż może.
Pozdrowienia dla was i Izy.
Dzięki! Przekażemy.
O! Mam pomysł, przekażemy je Izie teraz. Zrobimy sobie selfie z widzami. Proszę bardzo. Wysyłamy do Izy.
Krowokwiat nadaje, pyta. JustElem3nt, ile macie wzrostu?
No, na to pytanie czekałem, powiem ci. Powiem ci, że czekałem długo na to pytanie.
169 centymetrów.
180 cm.
Naprawdę?
Konusie.
Dużo. Dużo.
Konusie. <laughs>
Janek Kow 46 pyta. JustElem3nt, czy zamierzacie nadal robić jakieś pranki, bo ten na meetupie fajnie wam wyszedł?
Chcieliśmy nagrać na Orange Video Fest pranka, że Rezi przyszedł na Video Fest, no ale to trochę nie wypaliło, bo się okazało, że on naprawdę przyszedł.
Ale z głównych przyczyn nie wypadło dlatego też, ponieważ za mało dziewczyn się zleciało, praktycznie tylko kilka. Do tych, co już próbowały wkręcić i w ogóle nieważne, a ja zapomniałem włączyć nagrywanie.
No ale w sumie ja mam pomysł na pranka i mówiłem o nim już Ośkowi i idę.
Zazwyczaj jak wymyślam jakiś prank, to potem to jakiś Rawgol czy ktoś inny realizuje, więc to po kilku miesiącach zauważyłem.
Dziarnoś pyta. Czemu intro z wiedzy?
A ty spostrzegawczy dziarność.
Osiek. Bo ktoś tu montował, jak był zaspany.
Nie chciało mi się renderować na nowo. Nowego intra. Ale spostrzegawczy jesteś, gratuluję oka. To by było na tyle w dzisiejszym Q&A. My wam bardzo dziękujemy za uwagę. Biauke się cieszymy, odpowiedzieliśmy na pytania. Wszystko było tak jak po naszej myśli. Fajne pytanka, liczymy na więcej. No i się z wami żegnamy.
Cześć.
Cześć.
No w razie czego byś się wyjebał, już zacząłem nagrywać.
<laughs> Nie, ja się pierdolę.
Nie no dawaj.
Nie no, wyjebie się.
Nie wyjebiesz.
No to tutaj to zrobię. Krowokwiat nadaje kiedy Q&A teraz.
Nie, a było 150 lajków? Nie było, nie pokazuj.
Ej, właśnie nie było 150 lajków pod specjalem, no więc przykro mi.
Sorry bardzo, nie było.
Przykro mi. Cider gratuluję, dzięki Cider, przyjacielu mój złocisty, siarczysty. Julka W. JustElem3nt, dajcie po 10 faktów o sobie. O sobie, czyli że ja o Ośku, Osiek o mnie, czy Osiek, ja o sobie i Osiek o sobie. No to z Julką się umówimy tak, że ona nam powie, jak to ma wyglądać i nagramy o tym drugi odcinek.
I czy w następnym odcinku, czy w tym?
Następne pytanie brzmi...
Kurwa.
Kurwa. <laughs> Kinga 12X. JustElem3nt, opowiedzcie jakiś suchar z dedykacją dla mojego kolegi Łukasza. O, ja znam fajny kawał, bo mój kolega Kacper opowiedział mi sobie taki kawał. Króliczek złapał złotą rybkę w stawie. No i złota rybka mu mówi: króliczku, króliczku, wypuść mnie, spełnię twoje trzy życzenia. No to króliczek jej mówi: słuchaj rybka, ja tych życzeń nie chcę, ale chcę, żeby jutro, kiedy miś wstanie, żeby pierwsze jego trzy życzenia, jakie wypowie, się spełniły. A to złota rybka mówi: okej. Misio wstaje na drugi dzień, taki zaspany, rozciąga się i krzyczy: 100 chujów w dupę i kotwica w plecy, żeby tylko była ładna pogoda. Jeżeli chcecie zadać pytanie Ośkowi, to piszecie kwadratowy nawias i w środku O. Jeśli chcecie zadać pytanie mnie, piszecie tak samo kwadratowy nawias, tylko że z B. A jeśli chcecie zadać pytanie nam obydwojgu, to piszecie kwadratowy nawias z J i E.